Pojawia się postać pana Amaro, o którym wspominałaś. To jak twoje pierwsze spotkanie z nim? Jakie wrażenie?
No muszę powiedzieć, że w ogóle moje pierwsze spotkanie, kiedy byłam tam gościnnie, było takie bardzo sympatyczne. On był taki miły i w ogóle. No jak się znalazłam tam jako uczestnik, to muszę powiedzieć, że grubo, nie? Po prostu ten jego wzrok i to, jak on próbuje tego jedzenia i zaraz to wypluje, albo wiesz, pociśnie cię, że jesteś w ogóle gównem jednym wielkim, wiesz, pakuj się, wracaj do domu.
Mhm.
No, muszę powiedzieć, że nogi miałam miękkie, nie? Kilka razy.
Jakbyś go miała określić w kilku słowach, kilku zdaniach, nie wiem, profesjonalista, w cudzysłowie kat, jeżeli chodzi o te wymagania?
No na pewno jest profesjonalistą i na pewno zna się bardzo dobrze na tym, co robi. Ma niesamowite podejście do ludzi, takie, że jest prawdziwym szefem. My tego nie widzimy, jeżeli idziemy do restauracji, tak, i nie widzimy tego, jak szef kuchni współpracuje ze swoimi tam pracownikami. Tutaj to jest pokazane tak dosłownie od A do Z. Muszę powiedzieć, że nieraz jak on przychodzi, mu się podaje ten talerz, kiedy to już ma iść na serwis i on tak patrzy na to i mówi, co to k***a jest, nie? Weź to ode mnie. Ty chcesz to podać moim gościom? No i wtedy już nie jest tak fajnie.
Zdarza ci się płakać przez Modesta Amaro?
Jezus, ja w ogóle w tym pierwszym odcinku, który teraz oglądałam,
Czy raczej się denerwujesz, myślisz sobie, co ty mi będziesz mówił, człowieku?
bo ja byłam tak wykończona po prostu tym, że no, w Warsaw Shore tak ktoś mnie zjedzie, ja podchodzę do niego, sprzedaję mu liścia i mam spokój, wyładowane emocje jest okej. Tutaj no nie podejdę do Amaro i nie dam mu w mordę, nie? Bo tak się nie robi. <laughs> Po prostu nie mogę, bo pierwsze to nie jest program taki, a po drugie no gdzieś tam to jest mój szef i ja muszę go słuchać. I właśnie najgorsze miałam to, żeby tą spuścić tą głowę, pokazać tą pokorę i no strasznie to przeżywam. Ja cały czas tam płakałam, nie mogłam wyładować tych emocji całych, nie? Jeszcze ci szefowie tak mi cały czas jechali, że czy ja jestem pijana, czy ja robię drinka. Ja też mam manię przeglądania się w lusterku, więc zamiast gotować, to ja tam się gdzieś przeglądałam, poprawiałam. No i no cały czas te dostawałam, co mi tak siadało na psychę, że myślałam, że tam nie wytrzymam psychicznie, nie? Zresztą widać w odcinku, jak taka łajza chodzę z tą ścierą po prostu i ryczę, smarkam. Tragedia.
To jednak jesteś trochę wrażliwa.
No właśnie myślałam, że jestem silna, okazuje się, że jestem w ogóle taką miękką, ciepłą kluchą, że...
A co ten program miał ci dać? Jaki jest cel?
Chciałam się sprawdzić przede wszystkim. No i co? Okazało się, że to wszystko nie jest takie proste, jak się ogląda w telewizji.
Nauczył mnie przede wszystkim pokory, <laughs> niesamowitej pokory mnie nauczył i porządku, bo zawsze kuchnia musiała być czysta, kiedy się gotowało, kończyło gotować, zawsze blaty musiały być czyste, bo ludzie jednak mają otwartą kuchnię, więc oni to widzą, co się tam dzieje. Wszystkie nasze krzyki, płacze i tak dalej. No zazwyczaj na kuchni pracuje się cicho, jest atmosfera. Tutaj niestety jak wpadliśmy z uczestnikami po prostu na tą kuchnię, nikt nie wie, co ma robić, każdy się przepycha, podtyka se nogi, czy zdarzało się, że ktoś sobie rękę poparzył, bo ktoś za szybko zamknął piekarnik. Więc naprawdę działo się bardzo dużo różnych takich rzeczy i nauczył mnie właśnie takiej współpracy też, że nie pracujesz tam sam dla siebie, tylko tak naprawdę pracujesz w grupie i pracujesz dla ludzi, którzy to mają zjeść.